Witam Państwa bardzo serdecznie w Ratajskim Fyrtlu Kultury, który zaczynamy tutaj na stadionie Olimp na osiedlu Rusa. To właśnie teraz za moimi plecami trwa dziesiąta jubileuszowa edycja Olimpiady Sportowej dla osób niepełnosprawnych. Ale przenosimy się kilka dni do tyłu, bo tak naprawdę tutaj czternastego września odbył się festyn pod nazwą Poznajmy się. Festyn organizowany przez Spółdzielnię Mieszkaniową Osiedle Młodych, a konkretnie przez Dom Kultury Jubilat oraz placówki kulturalne Osiedla Rusa. No i to właśnie one przedstawiały tutaj swoją ofertę. Tych ofert przedstawimy również więcej, ponieważ zaglądamy też do innych domów kultury. Zaczynajmy. Poznajmy się. Pod takim hasłem odbył się tegoroczny festyn na boisku sportowym Olimp na osiedlu Rusa. Mieszkańcy integrowali się po wakacyjnej przerwie i miło spędzali czas w sobotnie popołudnie czternastego września.
Dużo atrakcji, między innymi pokazy artystów, tancerzy Domów Kultury, między innymi Dom Kultury Jubilat, Młodzieżowa Akademia Tańca. Mamy pokazy fitness, mamy pokazy jogi, również Leader School w tej chwili organizuje konkursy. Mamy zjeżdżalnię nieodpłatnie, to dzieci mogą się wyszaleć.
Mieszkańcy mogli też uczestniczyć w pokazie ratownictwa medycznego oraz nauczyć się wykonywania między innymi resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Zabawy oraz animacje dla dzieci pod tytułem Na bocianich skrzydłach przygotowała grupa Mozaika i punktem kulminacyjnym programu były biegi dla najmłodszych.
Tutaj, tutaj, tutaj musicie, tutaj wbiec, tu gdzie my jesteśmy, między chorągiewkami.
Oczywiście odpowiednie dystansy, ci najmłodsi biegną na dystansie około osiemdziesięciu metrów, w drugiej kategorii odcinek około stu pięćdziesięciu metrów i trzecia kategoria około dwustu pięćdziesięciu metrów, także bardziej są to sprinty niż biegi wytrzymałościowe, rekreacyjnie oczywiście.
Impreza odbyła się w ramach cyklu Ratajska Dziesiątka Kulturalna.
Festyn był także okazją do zaprezentowania przez organizatorów, czyli Dom Kultury Jubilat oraz placówki kulturalne Osiedla Rusa, Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych swoich sekcji i grup. Z czego mieszkańcy w tym roku od nowego sezonu będą mogli korzystać?
No, zapraszamy w szczególności do tych naszych nowych sekcji, które pojawiły się w tym sezonie. To jest sekcja Języczek Pętliczek, czyli takie kreatywne zajęcia dla dzieci w wieku od czterech do pięciu lat. Zabawy ze sportem, czyli takie zajęcia z elementami gier, zabaw sportowych, z gimnastyką dla dzieci od czterech do ośmiu lat. Do pracowni małego plastyka dla dzieci też młodszych, ale również jeśli chodzi o zajęcia plastyczne, zapraszamy również seniorów, będzie malarstwo i rysunek dla seniorów. No i sporo zajęć takich prozdrowotnych, joga, zdrowy kręgosłup, fitness, takie aerobowe zajęcia, aktywny senior, czyli gimnastyka pięćdziesiąt plus, no i oczywiście sekcja klubu seniora Jubilaci, sekcja Staropolanie Wielkopolska, zespół pieśni i tańca ludowego. Tak więc no, myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś z tej oferty.
No właśnie, ale żeby z tej oferty skorzystać, najpierw trzeba się oczywiście zapisać. Jak się zapisać? Oczywiście no, trzeba przyjść do Domu Kultury na Tysiąclecia trzydzieści, na osiedle Tysiąclecia trzydzieści, ale nie tylko.
E, tak, można i telefonicznie od poniedziałku do piątku między godziną szesnastą a dwudziestą do nas dzwonić, można mailowo się z nami komunikować, przez Facebook również zapraszamy. Tak więc myślę, że każdy, kto jest zainteresowany, jest w stanie się z nami skontaktować. Czekamy oczywiście na, na Państwa zgłoszenia.
A o Młodzieżowej Akademii Tańca opowiadała sama opiekunka poszczególnych grup wiekowych.
Polecam, ponieważ jest to przewspaniała rodzina taneczna. E, Dzieci fantastycznie ze sobą współpracują, e, rozwijają się artystycznie, rozwijają swoją pasję, e, umiejętność pracy w zespołach, e, wyjeżdżają na różne turnieje i konkursy taneczne. Mamy grupy początkujące, które w tym roku e, e, zaczynają dopiero swoje pierwsze kroki, więc jak najbardziej wszystkich chętnych, którzy chcą spędzić z nami rok taneczny, Dom Kultury Jubilat zaprasza do siebie.
No i zaglądamy też do placówek kulturalnych osiedla Rusa. Nie zapominamy o tych placówkach i przedstawiamy ofertę. Co w tym roku, z czego będą mogli korzystać mieszkańcy właśnie u Was?
Tak, no, na osiedlu Rusa funkcjonuje, funkcjonuje sześć klubów osiedlowych. E, Zacznijmy może od klubu, klubu Olimp, salki fitness, w której ja jestem instruktorem, trenerem. Tam prowadzone są zajęcia takie fitness, to jest taka mini siłownia, prowadzone są zajęcia indywidualne i grupowe dla mieszkańców. Tuż obok na osiedlu Rusa siedemdziesiąt dziewięć mamy klub dziecięcy Skrzat. Prowadzone są tam zajęcia pod nazwą Bystruś, już kontynuowa- kontynuowane są od dwóch lat. Są to zajęcia przygotowujące dzieci do nauki czytania i pisania dla dzieci pięcio-sześcioletnich.
Nowość, którą wprowadziliśmy w tym klubie, są zajęcia pod nazwą Sprawnie Myślę. Są to zajęcia rozwijające logiczne myślenie dla dzieci w wieku od siedmiu do ośmiu lat. I też nowością są zajęcia Pięknie Mówię, prowadzone z neurologopedą. Są to zajęcia polegające na diagnozie i terapii logopedycznej. I nowością w tym klubie zajęcia będą prowadzone od listopada tego roku i są, są zajęcia z gimnastyki korekcyjnej dla dzieci, no, które mają wady postawy, dla dzieci przedszkolnych w wieku od czterech do sześciu lat. Kolejnym klubem funkcjonującym na osiedlu Rusa jest klub osiedlowy Osiedle Rusa dwadzieścia pięć. E, tam prowadzone są zajęcia takie fizjoterapeutyczne e, zdrowego kręgosłupa. Także zapraszamy wszystkich, którzy mają problemy bólowe z plecami, z kręgosłupem, prowadzone przez trenera personalnego, przez fizjoterapeutę, także to są takie specjalistyczne zajęcia. I prowadzone są zajęcia fitness, typu fitness dla, dla wszystkich mieszkańców, też prowadzone przez instruktora panią Małgorzatę, Małgorzatę Olszewską. E, już od czterdziestu lat funkcjonuje klub seniora Brzozy na osiedlu Rusa sto dziesięć. Serdecznie zapraszamy wszystkich seniorów. Zajęcia, znaczy spotkania prowadzone są w każdą środę od godziny szesnastej do dziewiętnastej. Na osiedlu Rusa funkcjonuje jeszcze klub krótkofalarski, jak również drużyna harcerska Zuchowa. Także serdecznie zapraszamy. Wszelkie informacje są dostępne na naszej stronie internetowej Spółdzielni Mieszkaniowej oraz na naszym fanpage'u facebookowym.
Swój festyn, podczas którego znalazła się także okazja do zaprezentowania oferty, zorganizował też klub Cybinka. Na jakie zajęcia można się zapisać do placówki z ulicy Warszawskiej?
Mamy zajęcia zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych i seniorów. Szczególnie zapraszamy od tego miesiąca na zajęcia dla dzieci. Mamy zajęcia plastyczne, plastoludki dla dzieci w wieku od sześciu, od szóstego do dziewiątego roku życia oraz dwie sekcje zajęć sportowych dla dzieci młodszych i starszych, dla dzieci w wieku od siódmego do dziewiątego roku życia. Mamy sekcję o nazwie Mali Mistrzowie. Jest to sekcja sportowa z elementami boksu, chociaż zajęcia są przede wszystkim ogólnorozwojowe, poprawiające koordynację, motorykę ciała generalnie, z elementami boksu jako urozmaicenia. Mamy też zajęcia o nazwie Śmiechoskoczki dla młodszych dzieci. Są to zajęcia po prostu sportowe, ogólnorozwojowe, z dużą dozą zabawy i śmiechu. Dla dorosłych mamy sekcję Zdrowy Kręgosłup i joga, a także dla seniorów gimnastykę usprawniającą.
Zaglądamy do Domu Kultury Orle Gniazdo, no bo tutaj też, jak w każdym Domu Kultury, rusza, ruszyła, ruszył sezon. Tak naprawdę widać to też za naszymi plecami, że już zaczyna się dziać. No ale my mówimy o ofercie dla dzieci, czyli o zajęciach. Jakie zajęcia na trwale już się wpisały i jakie zajęcia kontynuujecie właśnie dla dzieciaków?
Kontynuujemy z powodzeniem szkółkę szachową, zajęcia z programowaniem, z Minecraftem, wszelkie zajęcia ruchowe dla dzieci. To jest Akademia Koszykówki, samoobrona, zajęcia z tańca nowoczesnego, zajęcia baletowe, zajęcia z hip-hopu. W tym roku zawieszamy działalność sekcji naszej plastycznej Sztuka Mieszka, ponieważ pani Agata potrzebuje urlopu. Natomiast będziemy kontynuować ją w innej formie. Tym razem zajęcia plastyczne poprowadzi Julia Mazanka.
No i oczywiście to, o czym warto powiedzieć, to o nowościach, no bo właśnie, co w tym roku szykujecie, czemu w- warto się przyjrzeć?
Z powodzeniem kontynuujemy projekt, który był dofinansowany z Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego w zeszłym roku, czyli Poznanianki ćwiczą mięśnie miłości. Tutaj uruchomione zostaną aż trzy grupy dla seniorek, dla osób, dla kobiet w ciąży oraz dla pozostałych pań, które mają ochotę poćwiczyć. Pojawi się u nas w ofercie również Latino Solo. To są zajęcia prowadzone przez tancerkę najwyższej klasy Karolinę Skrobańską. Oczywiście zapraszamy też na nasze stałe zajęcia, takie jak aerobik, zumba, gimnastyka, kalanetics. Od października planujemy uruchomić również terapię tańcem z panią Olgą Kuźmińską, także zbieramy zapisy, jeżeli tylko grupa się uruchomi, to ruszamy.
No i oczywiście, żeby zapisać się na te zajęcia, to trzeba przyjść do Domu Kultury na osiedle Lecha czterdzieści trzy albo zadzwonić, w jakich godzinach najlepiej się u Was pojawić.
Ze względu na trwający w Domu Kultury remont do końca września zapraszamy od godziny dziesiątej do szesnastej, natomiast od października w stałych godzinach od poniedziałku do piątku od godziny piętnastej do dwudziestej.
A oczywiście można też dzwonić albo kontaktować się za pośrednictwem maila czy Facebooka.
Odpowiadamy każdą drogą i za pośrednictwem Facebooka, i za pośrednictwem adresu mailowego.
Drodzy Państwo, i na zakończenie zaglądamy do Domu Kultury Jagiellonka, gdzie przedstawiamy ofertę dla mieszkańców osiedla Jagiellońskiego, Powstań Narodowych, Oświecenia, ale nie tylko. Powiedzmy w takim razie, co w ofercie w tym roku, na co warto zwrócić uwagę, o czym chcemy powiedzieć.
Tak, zapraszamy wszystkich mieszkańców, nie tylko Rataj, bo wiem, że i z Dębca przyjeżdżają do nas na zajęcia, i gdzieś tam z Kórnika, więc jesteśmy otwarci na wszystkich. Zapraszamy na nasze nowości, które w tym roku mamy do zaproponowania. To są to zajęcia dla dzieci, zajęcia z rytmiki, zajęcia logopedyczne, z logorytmiki, nauka języka angielskiego. To są takie Nowości, których jeszcze, jeszcze u nas nie było. A ponadto zajęcia takie sprawdzone już. Sensobryki dla maluszków już od, szóste, od szóstego miesiąca życia, zajęcia dla rodziców z dziećmi, wesołego smyka, nauka gry na ukulele, zajęcia plastyczne, zajęcia taneczne, zajęcia z piłki nożnej, breakdance. No jest tego sporo, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
No i to są zajęcia dla dzieci, a co dla dorosłych i dla seniorów?
Dla dorosłych zajęcia, które już się sprawdziły, są u nas kilka lat. Jest to Calanetics, Zumba, gimnastyka pięćdziesiąt plus, gimnastyka rekreacyjna, zdrowy kręgosłup. Myślę, że to są te najważniejsze. Oprócz tego spotkania klubu seniora Jarzębina, to jest klub górski, klub turystyczny, klub górski Limba, no ponadto klub seniora Złota Jesień, który tutaj jest po sąsiedzku.
No właśnie, dla każdego coś dobrego i tak naprawdę jeżeli Państwo chcą się zapisać na poszczególne zajęcia, to chyba najłatwiej przyjść i się po prostu dogadać oko w oko, czyli przyjść do Domu Kultury Jagiellonka, w jakich godzinach jesteście otwarci.
Tak, codziennie od poniedziałku do czwartku w godzinach od czternastej do dziewiętnastej. Można nas tutaj spotkać w piątek od godziny dziesiątej do godziny piętnastej. Udzielimy na pewno wszelkich informacji.
A do tego też oczywiście przez internet można się kontaktować i komunikować, no bo to chyba w tych czasach też najłatwiej.
Chyba tak.
Zapraszamy. To już ostatnia oferta, jaką przedstawiamy w tym Ratajskim Fyrtlu Kultury. Oczywiście tych ofert będzie jeszcze więcej w następnym wydaniu już ósmego października. Ratajski Fyrtel Kultury emitowany jest jak zwykle we wtorek o godzinie szesnastej trzydzieści. Życzę miłych tygodni i do zobaczenia.